Cześć, witajcie, oto youtuberzy, którzy reagują na grę Garten of Banban 7. Z biegiem czasu będę zwiększał ilość youtuberów, bo na razie mało kto to nagrał tę grę, chociaż minęło już trochę czasu. Zaczynamy od Admirosa. Zapraszam serdecznie, jeżeli kogoś pominąłem, przepraszam, napiszcie w komentarzach, to dodam w następnym odcinku. Lecimy.
Poświęcił się dla nas, abyśmy mogli zjechać
A to są oczywiście pierwsze reakcje, pierwszy raz na Garten of Banban 7.
piętro niżej i poszukać Surgeona, czyli tak zwanego chirurga. I patrzcie na to, twórcy zapowiedzieli już Garten of Banban 8, więc mam nadzieję, że zostawicie te 50 tysięcy łapek w górę.
Ej, to ciekawe.
Wtedy również ogram dla was Garten of Banban 8 premierowo, a tymczasem zaczynajmy bez zbędnego gadania.
Ej, to bardzo ciekawe, że od razu dają, nie?
Musimy sprawdzić, co się teraz wydarzy.
Zapowiedź.
Czy będziemy mieli podsumowanie? Nie, nie będziemy mieli. Oczywiście mamy zegar. Okej, czas to delikatna sprawa dla rodzica poszukującego swojego zaginionego dziecka.
Tik tak, tik tak.
Standardowo, tak więc skipujemy to. I tak, mamy oczywiście berło, które jest zepsute i chyba musimy je naprawić, o ile się nie mylę, albo znaleźć drugą jej część, bo tutaj była tylko jedna część ukryta, więc prawdopodobnie dzisiaj dowiemy się, gdzie ukrywa się druga część.
Tam trzeba coś dodać, nie? To serduszko.
I najbardziej ciekawi mnie to, czy Banban żyje. To jest chyba bardzo ważna informacja. Jak spojrzymy do góry, oczywiście zaraz po tym odcinku, jakieś 2 godziny później, pojawi się odcinek z hakowania, więc na pewno macie zagwarantowane, że odkryjemy wszystkie sekrety, typu na przykład, co się znajduje tam na górze. Będziemy to wiedzieć, tak więc oglądajcie, a tymczasem mamy naszego dronika, tak więc...
No proszę. Admiros Hacker.
O, patrzcie na to.
Rockydoggy, zapraszam na jego reakcję również.
Dostęp, więc wersja 1.0.0. Wszystko sobie poustawiałem, jak zwykle dalej Full HD w okienku, tylko sobie tak mogę grać, bo nie działają inne rozdzielczości. Nowa gra. Zaczynamy, moi drodzy. Nie wiem, czego tutaj się spodziewać. Z tego, co pamiętam, jechaliśmy windą w dół i ta załoga tych złych, takich the naughty ones była.
Ej, ciekawe, czy on jest tak słabo zoptymalizowany. Ten Garten, nie?
Sirengiona dzisiaj chyba będziemy tutaj poznawać.
Surgeon.
Dobra, czas to delikatna sprawa dla rodzica poszukującego swojego zaginionego dziecka. Kliknij na zegar, aby przyspieszyć czas. Czyli to, co słyszeliśmy jak zwykle, to jest chyba właśnie... A, Queen Bouncelia, zamek jej, tak. Ta różdżka cała, co zbieraliśmy.
To było to berło.
Okej. I chyba był Dididu, Dadadu, jakiś ten właśnie zły, ta przessawka taka zła. Dobra, mamy to. Znaczy nie mamy. Aha. Aha, to w drugą stronę, czyli zostało to zaniesione do skrzynki. Dobra. Oj, znowu jesteśmy sami. Teraz tak, pytanie, czy będą jakieś powalone naprawdę zagadki. You're one step closer to greatness. Jesteś krok bliżej do wspaniałości. Przytrzymaj shift, żeby biec. Oczywiście. Gra dalej tak działa, no nie wiem, 60 FPS-ów, czasem bardziej chrupie, ale...
SharikanVR.
Bo całe pieniądze i budżet z YouTube'a poszło na to dziadostwo! I już zapowiedzieli Garten of Banban 8! Co to jest? Twój stary z mlekiem wrócił? A i to po prostu już zaczynamy bez żadnej cutscenki ani nic.
Ej, niezły montaż.
Let's go. O, mamy super drona! Czemu ta gra chodzi, jakby nie chciała chodzić? Czy to normalne jest? Ja mam jakiś limit FPS-u? Przepraszam? Co tu się wyprawia w tej grze? <laughs> Czekajcie, bo może mam zbyt... Best!
A może sobie tylko na high damy, ale od razu lepiej ta gra działa. No i teraz to ja rozumiem. Dobra, mój fantastyczny dronie, co my tu mamy? O kurde, jakie
Czyli gra nie jest zdecydowanie best. <laughs> Maxplaier, mam nadzieję, że dobrze wymówiłem, przepraszam, jeżeli źle.
Let's go.
Player, player.
Jedziemy.
Max po prostu.
Czyli poprzednia część skończyła się... Czym?
Troszkę damy głośniej.
Czas to delikatna sprawa dla rodzica poszukującego swojego zaginionego dziecka. Kliknij na zegar, bla bla bla. Bla bla bla. Bla bla bla. I bla bla bla.
To chyba było na streamie, z tego co widzę.
Okej. Co to jest?
Na live'ie.
Okej. Gdzie my żeśmy skończyli w ogóle? Przytrzymaj wsad. O Jezu, gra dalej będzie nam mówić, jak mamy się poruszać, tak? Czekajcie, wiecie co? Ja chcę sobie sprawdzić szybciutko, jak się skończył ostatni Banban.
No jeżeli ktoś zaczyna pierwszy raz gra w tę grę, to trzeba też samouczek, nie?
Co?
Taki mini.
Wiem, umiem. Garten of... Umiem! Tak, umiem.
<laughs>
Garten of Banban 6 Ending. To było z królową?
Juniorsky!
Deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Garten of Banban. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag dziadek, a ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Kacper Kamiński, Konrad Stawiak oraz Pawelek Essa za te trzy piękne fanarty bądź też memy.
<laughs> Co? Uuu, jakie ładne fanarty. Skibidi Junior, o, Skibidi Toilet, tak jest.
Pozdrawiam! No a teraz!
Dobrze, tak ma być. Oho, zaczynamy.
Co się w tej gierce dzieje?
Juniorsky, weź ty lepiej uważaj, żeby Banbalina nie posmyrała ciebie po tyłeczku lol.
Spoko oko.
Lecimy Dobra, jesteśmy.
O! O Jezu.
Co to jest? To jest od Queen Bouncelia, nie? Tam znaleźliśmy ten. Czas to delikatna sprawa dla rodzica poszukującego swojego zaginionego dziecka. Kliknij na zegar. A, bo my teraz się z Sir John spotkamy. No przecież. I wyciągnęliśmy tą różdżkę, która jest tak ważna.
Ona jest zniszczona, nie?
Okej.
To berło.
Tutaj widzę, coś się zaczyna pojawiać.
Ty, rzeczywiście ktoś tam jest.
Na razie się nic nie zmieniło, ale wydaje mi się, że ktoś tutaj ukradł tą różdżkę teraz, prawda?
Chyba Juniorsky to tylko zauważył, nie?
Tak mi się przynajmniej też wydaje. Dobra, gdzie my się teraz zrespawnimy? Okej, zjechaliśmy znowu na dół, jakbyż inaczej. Przytrzymaj WSAD, to już znamy. You're one step closer to greatness. Jesteś jeden krok od takiej wspaniałości. Przytrzymaj shift, by biegać, to już wiemy. Naciśnij lewy przycisk myszki, aby używać swojej zabawki, to już też wiemy. Tutaj potrzebujemy kartę, jak sami widzicie.
Tablica.
Naciśnij prawy
No i to by było tyle na dzisiaj. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. Wszystkie reakcje znajdziecie w przypiętym komentarzu, a filmy youtuberów, którzy tu teraz wystąpili, macie w przypiętym komentarzu i również w opisie. Jeżeli kogoś pominąłem z youtuberów, którzy nagrywali tę grę, to dajcie znać, oczywiście dodamy w następnych odcinkach. Życzę wam wszystkiego dobrego i sprawdźcie kolejne filmy u mnie na kanale. Powinny wam się teraz wyświetlić.